To jest rzecz, o której się dużo nie mówi, to się dzieje wszystko poza kurtyną, a dzisiaj w tych czasach, w których żyjemy, w sprawie pandemii COVID-19 to jest, wydaje się być temat główny i dla nas, jako dla organizatorów Mistrzostw Świata w 2023 roku, pozyskanie tak silnego partnera, jaką jest grupa LUXMED, to jest gwarant, że ten obszar będzie w dobrych rękach, będzie zabezpieczony i my możemy się wziąć, że tak się wyrażę kolokwialnie, za inne niecierpiące zwłoki sprawy. Także cieszymy się bardzo, że dzisiaj grupa LUXMED stała się naszym narodowym dostawcą. To jest ekskluzywne grono, do którego zaproszonych zostanie tylko 8 firm. Jedną z nich jest grupa LUXMED i cieszymy się bardzo, że będziemy z nimi współpracować. No i życzyłbym sobie, żebyśmy jak najmniej musieli korzystać z ich usług. Oczywiście, bo to nie tylko szczepienia, ale to też zabezpieczenie medyczne dla naszych zawodników, nie tylko reprezentacji Polski, ale wszystkich uczestników Mistrzostw Świata. To również zabezpieczenie imprez masowych. Ja tylko przypomnę, że przygotowujemy aż 200 tysięcy biletów. Zgodnie z ustawą ta impreza musi się odbywać zgodnie z obowiązującymi rygorami bezpieczeństwa. Grupa LUXMED nam zapewni ten spokój w tym zakresie.